Na Anarchię został dodany nowy event wakacyjny, a wraz z nim możliwość dropnięcia przeróżnych supermocy. Jednym z najlepszych efektów supermocy jest siła trzy, którą można zdobyć przez losowanie na strefie eventowej. A wraz z eventem zostały dodane nowe dwa bardzo dobre przedmioty eventowe: wyrzutnia hydroklatki oraz trójząb Posejdona. Ale w tym filmie stało się coś nieoczekiwanego, ponieważ na tym evencie postanowiłem wkraść się na konto Esa.
Witam, witam widzowie. Dzisiaj... Dzisiaj jestem S-em. Dzisiaj ukradłem konto S-owi. Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Patrzcie to. Mam piętnaście milionów na koncie. Tutaj jakieś ekskaliburki, nielotki, bloki widmo. Wszystko za darmo. Ale Esik będzie wkurzony. S jeszcze nie wie jak coś. Wiecie, co jest najlepsze? S nie wie. S nie wie. A jakim cudem, jakim cudem mam hasło, to powiem na pięćset łapek. Na pięćset łapek wam mówię, jakim cudem mam hasło. Dobra widzowie, ja bym poszedł na sam start. Schowam L-kę i pójdziemy tutaj. Na Atlantydę, co? Dobra, wchodzimy na Atlantydę. Ej, a co jakby mu przylosować tego Strange'a? Ej, wkurzyłby się, jakbym mu przylosował tego Strange'a trzy, myślicie? Wkurzyłby się. Widzowie, bo jak ktoś nie wie, na nowym evencie wakacyjnym, jak jest Atlantyda, to właśnie Strange'a trzy można mieć. I S sobie wylosował, no ciężko jest go zdobyć, S ma go wylosowanego, jakby mu tak skipnąć? Lepiej nie? Ej, wkurzy się, wkurzy się. Może skipniemy potem tego Strange'a, najpierw chcę zobaczyć, jaki damage to bije, widzowie. Zobaczymy, jaki damage bijemy, lochy. Dobra, skillujmy tego zioma. Czekajcie, skita ile mu... Co, szesnaście H P skita? Ile temu wziąłem? Czekajcie. Trzeba zobaczyć na, na początek. Weź się odsuń. Nara, gruby. Dobra, dwie skrzynie dostaliśmy. Jak iść na górę, widzowie? Bo jest to chyba ma odblokowane. Jak sprawdzić, czy Esik ma to w ogóle odblokowane? Dobra, jest, jestem głupi. Ej, jakbym tu spadł, to ginę, czy co? A, dobra, dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że ginę. Dobra, idę dalej. O, ten ma dwadzieścia, patrzcie to. No, mordo, pokaż. No, debilu. dziesięć H P na hita, czajcie? dziesięć H P na hit, dziesięć H P na hita. Patrzcie, osiem H P! Co jest? Jakiemuś półanarchicznemu, nie? osiem H P na hita. Dobre, nie? Ej, złodziej, dobra, tam podkradłem konto S-owi, a tu mogę iść do góry, mogę. A później, ej właśnie, trzeba podkraść S-owi itemy. Ogólnie sponsorem topek jest dzisiaj S, widzowie, więc brać, brać topeczki, brać topeczki, polecam, sponsorem jest Esik. Wiem, co zrobię. Przecież jak jestem na jego koncie, otwieram skrzynki. O, idziemy otwierać skrzynki, widzowie. Idziemy zakupić skrzynki. O kur... Ej, dobra. Było mi ciepło. Było mi ciepło, ledwo co przetestowałem, a już bym...
I ja myślałem, że tu się idzie na spawna. Dobrze, że to za pierwszym nie losuje. N P C-ty pomyliłem. Ale to musicie na serwerze pisać. Pomyliłem N P C-ty. Ej, by była beka, jakby Strange trzy się przelosował X D. Ej, byłaby beka, co? Kupimy. Kupimy jedną skrzyneczkę, widzowie. Bo tak będziemy zbierać to na nie byśmy długo zbierali, ale możemy kupić skrzynkę trzeciego poziomu. Co wy na to? Kupujemy? Za hajsesika. Kupujemy sześćdziesiąt ka. Na razie jedno. Jakby mi drop, jakby mi to, ta wyrzutnia hydroklatki dropła, nie? Ja bym był zadowolony, jakby mi wyrzutnia hydroklatki akurat dropła. To by było akurat... Tylko... Hmm. Dla S A to powinien być jak najgorszy drop, ale i tam jeszcze przełożymy, podkradniemy. Podkradniemy, widzowie, patrzcie to, nie? Ten shulker jest już mój. To już jest moje. Co tu jeszcze jest? No tutaj jakieś gorsze trochę itemy. No to dobra, idziemy w losowe otworzyć. Na tym, coś dobrego, proszę, proszę. No dobra, cztery A na serduszka. Dobra, odłóżmy to na razie. No, nie za dobrze, nie za dobrze, ale ja bym przetestował to siłę trzy. Tepnie się do mnie jakiś anarchiczny, żebyśmy to przetestowali, widzowie. Przetestujemy Strange'a trzy z eventu, bo z eventu jest Strange trzy. Dlaczego, debilu, ja nie mogę na moje konto wejść? No dobra, no dobra, no pożyczyłem, ale to na jednego streama. Na jednego streama, no. Pożyczyłem, no. Dobra, no nie pożyczyłem. Ukradłem, no niech będzie.
Zgadza się. Ukradłem. Ale tylko frajer by nie skorzystał. Trzeba było pilnować.
Ale rekwiruję trochę itemów, bo jestem, ja jestem biedniejszy. Trzeba... Biedniejszych, biedniejszych trzeba wspomóc, tak jest? Biedniejszych trzeba wspomóc. No trochę tych Excaliburów yy, zabiorę. O, tygrys ma takiego. No dobra, tygrys masz totem? Masz totem? Weź załóż totem. Żebym cię nie zabił. Masz totem? Halo, nie masz totemu? No dobra, to będę uważał. Patrzcie, na hita. Osiem serduszek, patrzcie to. Osiem serc na hita, po, po, ten, połowa anarchicznego. Dosłownie, ej, ziom, jakie hity dostaję. Dobra, widzowie, proszę, wyrzutnia hydroklatki i sobie ją przykładam. Oj, czekajcie. To skopmy. Widzowie, trzysta pięćdziesiąt łapek otwieram. Otwieram, trzy, cztery, proszę. Proszę i... No serduszka, trzydzieści dwa. Mit z Wojanem na C H jeden, widzowie. Mit z Wojanem! Chce ktoś mita z Wojanem? Tutaj? Zapraszam. Mit z Wojanem, widzowie. Zobaczcie, mit z Wojanem. Elo! Zapraszam, o! Zobacz, zobacz jak biegną na mita z Wojanem, zobacz. Elo, chłopaki. To jest screenka z Wojanem? Ej, nie bij, nie bij Wojana! No nie mam łuku. No weźcie go!
Ej, no, co wy robicie? No nie bijcie Wojana! Nie wolno! No co wy robicie? To miał być mit! To miał być spokojny mit, no zobacz. Narzucili się na biednego Wojana. Nic nie dostaniecie i tak ze mnie. Do... Nie, no dobra. Przesadzacie! Przesadzacie! Jaka wojna tu się zrobiła? Ej, dobra, leję was wszystkich. Oddawać itemy. Ja mam stręcza trzy. Ja, ja, ja już dwa kile. Już dwa kile. O, ślepego tutaj. Już ślepego kiluję. Ej, dobra, trochę jest ciężko, jak tu jest tyle osób. Ale ten Malaga. Ej, ten Malaga chyba. Dobra, skillowałem go, uciekam stąd. O, opanujcie się! Ile Steve'ów, proszę się opanować! Co wy robicie w ogóle? Czemu tak się rzucacie na biednego trąbę? I patrzcie to, nara! Oj, chyba, chyba nie wyjdzie. O, dobra, poleciał. O, kolejny poleciał. Ej, ten, ej, ten ma Excalibur! Spadnie, spadł. Ej, chyba poginęli, co? Bo do lawy, do lawy wpadli. Dobra, nara. Do lawy wszyscy wpadli. Tam się ginie, widzowie, jak coś na dole. Tam się ginie, bo tam... Oho! Ej! Dobra. Zostawcie! Dzięki, kabano, za stówę! No zostawcie biednego Wojana! Ej, skrzynka! No, oddawaj skrzynkę! Moja. Skrzynkę mi chciał ukraść. No zostawcie biednego Wojana, co wy robicie? No biedny Wojan. Ej, ja rozumiem, że zabrałem konto S-owi, ale proszę, chłopaki, sojusz! Dogadamy się! Tomek, odsuń się. Idź, Tomek. Pa, i Tomek ginie. I Tomek se wpadł do lawy i zginął. Elo, ty też giniesz. Pa, i też zginął, patrzcie! Patrzcie to, ile osób sobie ginie. Ale, ale robię kile. Ale... Eee! Dobra, uciekłem, mów. Tutaj ciężko, żeby zginęli. No, ktoś we mnie strzela z łuku. No i ślepy. No i ślepy mnie zrzucił. Tak, takie, takiego mamy moderatora, że zamiast pomóc, to psuje. No, proszę iść. Dobra, wyjdę stąd. Dobra, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi. Dobra, Wojan nie przemyślał, tak? Wojan nie przemyślał akurat tego, co zrobił. Set. Ta nie martw się, mordo, to nie mój set. To nie mój set. Padnie, to padnie. Dobra, druga szansa. Ej, a wyświetla się, kto mnie zabił? A można tu wyrzucać itemy? Czekajcie, czek. dziesięć ka. Jeśli się da wyrzucać itemy, to jeżeli będę ginął, to wyrzucę czek z siebie, widzowie. Jak będę ginął. Jak będę ginął. Dobra, tylko nie wiem, czy się da wyrzucać itemy, czekajcie. Da się! Oj! Jak będę ginął, to ktoś złapie ze mnie czek. Zobaczymy. Zobaczymy, ile osób. Event zabij króla Wojana! Event zabij króla Wojana. Zapraszam. Ej, dobra, ale to, to teraz to już chyba przesadziłem. Event króla Wojana za, zabicie. Liri tu przyszedł. Dobra, ile to jest widzów? To jest przesada, nie? To jest mocna przesada. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Dobra, co tu się dzieje? To jest chore, nie?
Do lawy wrzucisz? Nie no, wrzucę komuś pod nóżki. Komuś pod nóżki. Co ty robisz na koncie S A? Zabrałem, a tak dokładnie ukradłem. Chłopaki, dos- no, odpuśćcie. Ej, wy się zaraz sami pokilujecie. A gdzie mogę iść w jakieś fajne miejsce? Macie jakieś fajne miejsce, gdzie mogę iść, widzowie? Ej, dobra, wbiłem. Wbiłem tutaj. O, jak dostał, jak, jak go trzasnąłem. Dobra, tutaj. Dawaj killa. Oddał killa. Jak ktoś piorunem uderzył. Ej, to nie jest, to nie jest głupi pomysł, żeby w takiej klitce siedzieć i ich killować. Widzicie tutaj Wojana? Widać tutaj chociaż Wojana? Nie wiem, czy tutaj chociaż Wojana widać. Dobra, macie fory! Macie fory, widzowie, macie fory? Ej! Co wy robicie? Ma, macie fory, bo skracam czas. Oj, zaraz się skróci, dobra, skrócił się. Ten co sobie jest stworka, wszyscy mielą, a ten se stworka bije. Dzięki, Władimir! No dobra, no nie, no. Zostawcie mnie. Zaraz drugi set padnie. Ja gdzie się mogę schować? Nie mogę się gdzieś na tej ścianie schować? Tutaj jakbym się schował. Tu ma, może ktoś wejść? A nikt nie może wejść. Jak on tu wszedł? Idź na dół. Hmm. Jak da się tam wejść? Ej, chyba im uciekłem. Uciekłem? Myślicie, że uciekłem? Co, co to jest za jajko? Jakie C H? Sam nie wiem. Ale chyba to jest najlepsze miejsce do ucieknięcia. Tak mi się wydaje. Ej, ktoś mnie hitnął. Trochę ciężko. Ej, ciężko tu gdzieś uciec. Jest tak dosłownie ciężko gdzieś uciec. Nie, no nie ucieknę im. Hmm. Co ty robisz? Nie wolno tak Wojana. Ej, to jest Wojano S w sumie. To jest Wojano S. No idź tam na dół. No dobra, nie strzelaj. Kto to strzela? Tygrys, a nie. Kurczak! Kurczak! To rola Wojana strzelanie z łuku. Proszę nie strzelać. O, bardzo dobrze, żeś go zepchnął. I siedem minut, widzowie. No zostawcie! Nara! Spawn. No nie! No nie! Idź! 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 Ej, uciekłem! Ej, jestem za dobry, dobra. Wojan, Wojan dzisiaj w formie! Wojan w formie! Yy, dobra, zaraz. O, na tym, na tym, patrzcie to, patrzcie to. Tak. Tak. I... No. No nie, no, nie wiem, pół, pół H P mu chyba zbiłem. Ale szybko padł. Widzicie, jak anarchiczny szybko padł? Tylko nie wiem, ile ten trójząb zabrał. Ja nie umiem go używać, widzowie, bo on jest nowy. Dosłownie z nowej skrzynki Atlantydy.
Ej, a może otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę Atlantydy? Ej, otwieramy jeszcze jedną skrzynkę Atlantydy. Co wy na to? Dosłownie, bo tutaj będziemy długo zbierać. Na przykład jak ktoś jest bogaty, widzowie, to mi się tutaj tak średnio opłaca biegać. Jak wy jesteście biedni, to serio, jak jest każdy event, to polecam biegać, zbierać te skrzynki, bo w tydzień albo w dwa tygodnie to dwa miliony to na luzie można być na plus. Dosłownie. Możesz teraz? Mogę, Kep. Albo po streamku, dobra, bo mi będzie łatwiej, Kep. Obiecuję, po streamku. A dałeś mi, Kep, tamtego Discorda, bo ja nie patrzyłem. Może, Kep, ale po streamku ogarniemy, dobra? Po streamku ogarnę, bo teraz to bym jeszcze tak chciał pograć. Dosłownie, bo tam było więcej, nie? To dam po streamku. Po streamku dam, obiecuję, Kep. A, i, i w kogoś, tak? Ej, no, ej, dobra, no trochę chyba mu zabrało. Strzały nie masz może? Mam. Ej, to można tak ciągle? Można tak ciągle, widzowie? A nie, nie można tak ciągle. Ta piorun możesz przywołać za osiemnaście sekund, czyli nie można ciągle. Dobra, ja tu uciekam. Dobra, uciekliśmy, uciekliśmy. Ktoś tutaj wszedł chyba za nami, nie? Tylko strzela. Dobra, tu się schowam. Dwie minuty, widzowie, i kończy się topeczka. Dobra, Ola, tobie to Elkę już dam. Już dam. Jak, jak będziesz na serwerze, to mi pisz, dobra? Daj bitwę na jedną skrzynkę. Dobra, Szymon, możemy zrobić bitwę na skrzynkę. Ja się tu schowam, widzowie, czekajcie. Chowam się tutaj, zrobimy bitwę zaraz. O pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden, zero i uciekamy ze strefy eventowej. Dobra, rzuć. Albo chcesz postawić? No dobra, liczę, że mnie nie oszukasz. Dobra, jak ja postawię, to stawiaj, dobra? Albo dobra, no wyrzucił. Dobra. Le, y, lewa moja, czekajcie, zrobimy tak. Lewa skrzynka tutaj moja, a tu jego. A ty stawiasz też? Lewa moja, no. Czek, jemu koksy, wygrałem. Bo czek jest na piętnaście ka, tobie koksy. Dawaj koksy. Dawaj, dawaj. Koksy i mam twoją skrzynkę jeszcze. Mam twoją skrzyneczkę, łap. To jest twoja skrzyneczka, bo ty mi dałeś. Ale otworzyłeś. osiem koksów mi daj. No, to nie było opłacalne. Jeszcze jedno? Proszę, proszę, coś dobrego. No dobra, wygrałeś. Weź sobie. No nie no. Dosłownie. I tak to bym był zły, gdyby to było moje konto.
Ja to se gram, nie? Farminga.
No.
I wpisuje do mnie S, że ty grasz na jego koncie. Ja w ogóle nie wiedziałem o tym. I że ty mu nie chcesz oddać konta. O co chodzi?
Ja je, ja je tylko pożyczyłem. Ja je tylko pożyczyłem. Dał mi pasy trzy miesiące temu, że mu przełożył koronę. Więc post... I nie zmienił, podkreślam! Nie zmienił hasła, więc to jego wina. A sam mi je udostępnił. Więc no...
No jak to jego wina? To jego konto.
No ale jego wina, bo nie zmienił hasła od trzech miesięcy.
Nie no stary, oddaj mu to konto.
Mm-mm. Nie, nie, nie. I...
No oddaj mu.
Dobra, i temami się podzielimy po połowie.
Nie, jak mu nie oddasz, to mu zbanuję to konto.
No nie! E! Szybko, szybko. Czekajcie, loguję się na trąbę.
Dobra.
No nie, debilu! Nie ma się na serwerze jeszcze.
Oddajesz?
Yy, tak, tak, zaraz oddam. Zaraz, yy, minuta. Już, już, już.
Nie, masz dziesięć sekund.
No dobra, dziesięć, dziesięć, no już, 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 czekaj, już.
pięć, cztery.
No ju, no już, no jak mam... No już, logam, logam, czek... No mówiłem, że już logam!
Przykro mi, ale czas minął.
No ej, jaki rudy! Nie, no... Ej, to, to, to już była przesada. Już się logowałem na konto, żeby przełożyć itemy.
Napisz tak grzecznie do pana Esa, że mu oddajesz konto.